Mit o Atlantydzie to historia zatopionego miasta, które zniknęło z mapy około dziesięć tysięcy lat przed naszą erą. A przynajmniej tak twierdzi Platon w swoim dialogu Timajos, kiedy relacjonuje historię, którą rzekomo miał usłyszeć Solon od egipskich kapłanów. Przez tysiące lat ludzie zadawali sobie pytanie, ile jest prawdy w opowieści o Atlantydzie? Czy Platon wszystko wymyślił, czy też oparł się na istniejącym micie o jakiejś zaginionej cywilizacji, czy może wszystko to, co powiedział, jest po prostu relacją, którą otrzymał od Solona. W dzisiejszym filmie ponownie powrócimy do mitu o Atlantydzie, ale tym razem przeanalizujemy ten mit bardzo dokładnie. I na koniec tego filmu będziecie mieli jasną odpowiedź, czy Atlantyda rzeczywiście istniała, czy też nie istniała. I nie, nie jest to żaden haczyk, bo moim celem jest rzeczywiście przedstawienie wam na końcu klarownej odpowiedzi. Ale żebyśmy doszli do samego końca, musimy najpierw zacząć od samego początku. Mit o Atlantydzie pochodzi z dwóch dialogów Platona, Timajosa i Kritiasa. Pierwszy raz mit o Atlantydzie pojawia się w dialogu Timajos, gdzie Sokrates wspólnie ze swoimi uczniami dyskutuje na temat poglądów politycznych i tego, jak powinno być zorganizowane idealne polis. I nadchodzi Kritias, również jeden z jego uczniów, który chce mu przedstawić historię znaną w jego rodzinie od pokoleń. Kritias mówi, że jego pradziad słyszał ją od Solona, sławnego ateńskiego polityka, który podobno przywiózł ją ze swojej podróży do Egiptu. Tam dowiedział się o Atlantydzie, o cywilizacji, a właściwie o potężnym państwie, które istniało dziewięć tysięcy lat wcześniej i zajmowało większą część Morza Śródziemnego, rządząc Grekami i Egipcjanami. Atlantyda przedstawiona jest jako najbardziej rozwinięte państwo, które żyje zgodnie z prawami bogów, a szczególnie Posejdona, boga opiekuńczego tego miasta, wyspy i wielkiej cywilizacji. Atlantyda miała być nie tylko potęgą gospodarczą, ale i wojskową, a ludzie żyjący w niej mieli odznaczać się wysoką etyką. To wszystko kończy się w pewnym momencie, kiedy Atlanci stają się zbyt chciwi i zbyt zadufani w sobie i porzucają drogę bogów. Najpierw przegrywają wojnę, można powiedzieć o niepodległość z Atenami i Egiptem, a następnie sam Posejdon wymierza im karę, sprowadzając na ich miasto, stolicę, na wyspę kataklizm, który w ciągu jednej nocy zalewa całą Atlantydę, wymazując ją z ludzkiej historii i z powierzchni ziemi.
Historia ta ma być spisana na murach świątyni w Sais. Solon, który przybywa do Egiptu, ma dowiedzieć się o niej od egipskich kapłanów i tam sporządza notatki, które następnie przywozi ze sobą z powrotem do Aten. Początkowo chce napisać poemat, ale w związku z tym, że jest zaangażowany politycznie i nie może poświęcić się poezji, właściwie pozostawia ten temat i tylko przekazuje ustnie pradziadowi Kritiasa. W rodzinie Kritiasa ta historia jest przekazywana z ust do ust. Kritias słyszy ją, kiedy był małym chłopcem, a następnie przypomina sobie w trakcie dyskusji politycznych z Sokratesem i poznajemy go w momencie, kiedy zaczyna Sokratesowi o niej opowiadać. W dialogu Kritias ta dyskusja jest kontynuowana, a Kritias skupia się bardziej na organizacji samego państwa. Pada tutaj więcej architektonicznych szczegółów o tym, jak wyglądało miasto, jak było zorganizowane, a także jak była zorganizowana armia, gdzie Kritias wymienia, ilu żołnierzy i jakiego rodzaju musieli dostarczyć poszczególni władcy wchodzący w skład państwa Atlantów. I tak na przykład wymienia tam między innymi żołnierzy na rydwanach, łuczników, procarzy, rydwany bojowe czy galery trójrzędowe. Dialog Kritias urywa się, nigdy nie został dokończony przez Platona, dlatego nie dowiadujemy się więcej szczegółów. Mimo wszystko jednak do naszych czasów trafia bardzo szczegółowy opis miasta, jego organizacji politycznej, wojskowej i przekroju gospodarczego, z czego utrzymują się Atlanci. I tutaj większość autorów wypisuje cechy, o których wspomina Kritias w dialogu Timajos i w dialogu Kritias, a następnie przechodzą już do poszukiwań bardzo podobnych miejsc, zdarzeń czy cywilizacji w historii, w zapisie archeologicznym, odpowiadając sobie na pytanie, czy konkretne miejsce może być mityczną Atlantydą, czy też nie. Ja dzisiaj jednak chciałem podejść do sprawy troszeczkę inaczej i skupić się bardziej na micie, a dokładniej na tym, co Platon chciał nam przekazać, a następnie porównać to z wiedzą, jaką mamy z wykopalisk archeologicznych. Zanim więc ruszymy poszukiwać Atlantydy, poszukajmy dokładnie znaczenia w tekście Platona. Dialogi to forma literacka, która jest bardzo charakterystyczna dla dzieł Platona. Ich konstrukcja wygląda tak, że kilka postaci dyskutuje ze sobą na tematy polityczne czy filozoficzne, a każda z tych postaci prezentuje zazwyczaj jakiś inny rodzaj poglądów, na przykład określoną szkołę filozoficzną. W czasie dyskusji padają różne argumenty, które najczęściej zgrabnie podsumowuje Sokrates, wyciągając pewne wnioski.
Dzisiaj z analizy tych tekstów wiemy, że prawdopodobnie dużą część z tych wniosków Sokratesa pochodzi właściwie od Platona, a tak naprawdę Platon wkłada swoje własne poglądy filozoficzne w usta Sokratesa, ponieważ sam Platon w dialogach nie występuje. Nie inaczej jest w dialogu Timajos, w którym pierwszy raz pojawia się Atlantyda. Dowiadujemy się z niego, że Sokrates w trakcie rozmowy z uczniami na tematy polityczne wysłuchuje Kritiasa. Kritias opowiada mu, że jego przodek Solon, który był spokrewniony z jego rodziną, odbył kiedyś podróż do Egiptu, a tam dowiedział się historii o Atlantydzie. Następnie tą historię przekazał pradziadkowi Kritiasza, a ten ustnie przekazał jego dziadkowi. Dziadek opowiadał te opowieści Kritiasowi, a Kritias jako młody chłopiec zapamiętał je i teraz przekazuje je w trakcie rozmowy z Sokratesem. I już w tym miejscu możemy dokonać pewnych ustaleń na chronologii czasu. Zacznijmy więc od autora dialogów, czyli Platona. Platon urodził się w czterysta dwudziestym czwartym roku przed naszą erą w Atenach, gdzie zmarł w trzysta czterdziestym ósmym roku. W trakcie swojego życia napisał wiele filozoficznych dialogów, a Timajos i Kritias zaliczane są powszechnie do tych późniejszych, co oceniane jest ze względu na poglądy polityczne tam przedstawione. Najczęściej mówi się, że Kritias i Timajos powstały około trzysta sześćdziesiątego roku przed naszą erą. W dialogu opowieści Kritiasa wysłuchuje Sokrates, który również jest postacią historyczną. Sokrates urodził się w czterysta sześćdziesiątym dziewiątym roku przed naszą erą, a zmarł w trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym przed naszą erą, zmuszony do samobójstwa przez władze Aten. Solon natomiast, czyli ten, który rzeczywiście odbył podróż do Egiptu i tam zasięgnął u źródła historii Atlantydzie, u egipskich kapłanów, urodził się w sześćset trzydziestym piątym roku przed naszą erą, a zmarł w pięćset sześćdziesiątym. Jego podróż do Egiptu najprawdopodobniej odbyła się około sześćsetnego roku przed naszą erą. W trakcie tej podróży, kiedy egipski kapłan zaczyna opowiadać Solonowi historię, wskazuje, że jest ona bardzo stara i pochodzi sprzed dziesięciu tysięcy lat, a dotyczy miasta, a właściwie cywilizacji, które zostało zniszczone dziewięć tysięcy lat wcześniej. Biorąc pod uwagę, że rzecz dzieje się w sześćsetnym roku przed naszą erą, zagładę Atlantydy wyznacza się gdzieś około na rok dziewięć tysięcy sześćset lat przed naszą erą. Zakładając, że historia jest prawdziwa, musimy przyjąć, że Solon pojawił się w Egipcie około sześćsetnego roku przed naszą erą, a tam w Sais, w świątyni, spotyka starego kapłana, który opowiada mu historię o Atlantydzie, która jednocześnie jest zapisana na murach świątyni. Solon według przekazu miał zrobić z tego notatki, które następnie zawozi do Aten. Tam próbuje napisać poemat, ale musi go porzucić ze względu na obowiązki polityczne. Nigdy takiego poematu koniec końców nie skończył.
Następnie ustnie przekazuje swoją historię do pradziadka Kritiasa, który przekazuje to dziadkowi, a dziadek, opowiadając młodemu Kritiasowi, zaszczepia w nim historię Atlantydzie, którą ten przekazuje Solonowi już w piątym wieku przed naszą erą. Krótko mówiąc, już na tym krótkim odcinku czasu widzimy, że przez jakieś sto pięćdziesiąt lat historia miała być przekazywana głównie ustnie i to od osób o dużo starszym wieku do młodzieńców, którzy właściwie z pamięci musieli cytować je kolejnym pokoleniom. Zauważmy, że nie ma ani słowa o przekazywaniu notatek, ani żadnego zapisanego tekstu. Na tym jednak cały wianuszek się nie kończy, bo zakładając, że tą historię Sokrates usłyszał w ostatnim roku swojej działalności, trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym przed naszą erą, to Platon spisuje dialog dopiero w trzysta sześćdziesiątym, czyli prawie czterdzieści lat później. Również ze słuchu, jeżeli założymy, że Platon był przy tej rozmowie. Nie ma żadnej wskazówki na temat tego, że Platon sporządzał jakiekolwiek notatki ani stenogramy z tej rozmowy. Jeśli to zepniemy klamrą, to okazuje się, że w historii o Atlantydzie, jeśli uważać ją za prawdę, musielibyśmy przyjąć, że ta historia pełna szczegółów dotyczących zarówno lokalizacji tego miasta, jak i jego wyglądu, struktury politycznej, wojskowej, gospodarczej, religijnej, że ta cała historia w sposób ustny była przekazywana od sześćsetnego roku przed naszą erą do trzysta sześćdziesiątego roku przed naszą erą. Jeśli nadal oglądasz mój materiał, to znaczy, że Ci się spodobał. Bardzo Ci za to dziękuję. Wpadnij na mój kanał na YouTubie, tam jest więcej materiałów tego rodzaju, być może znajdziesz jeszcze coś ciekawego dla siebie. Jeśli zechcesz, możesz wspierać mój kanał na Patronite, Buy Me Coffee albo bezpośrednio na YouTubie. A teraz wracamy do opowieści. Czyli dwieście czterdzieści lat. Już to brzmi bardzo nieprawdopodobnie, a jesteśmy dopiero na ostatnim odcinku, ponieważ jeśli spojrzymy wstecz, co się działo przed tym, jak historia o Atlantydzie znalazła się na murach świątyni w Sais, mamy jeszcze całe dziewięć tysięcy lat do założenia, że historia tak szczegółowa przekazywana była w jakiś sposób od obserwatorów wydarzeń na miejscu, aż do świątyni w Sais, gdzie zapoznał się z nimi Solon. Jak bardzo nie chcielibyśmy wierzyć w historię Atlantydzie i jak bardzo nie zależałoby nam na tym, żeby odkryć rzeczywiście to zaginione miasto i całą cywilizację, którą wielki kataklizm zdmuchnął z powierzchni ziemi, to musicie chyba przyznać, że założenie, że przez dziewięć tysięcy lat historia o tym poziomie szczegółowości podążała aż na mury świątyni w Sais, jest co najmniej śmiałym założeniem, w które naprawdę trudno uwierzyć.
No dobrze, ale czy tą historię da się jakoś ulepszyć? Zakładając po prostu, że Platon ubrał ją w jakieś literackie szaty, tak żeby brzmiała lepiej, a w rzeczywistości było to trochę bardziej wiarygodne. No cóż, wiemy, że Solon był przodkiem Platona. Matka Platona pochodziła z rodziny Solona, więc możemy założyć, że jeżeli ta historia jest prawdziwa, to właśnie matka przekazała Platonowi historię o Atlantydzie, którą przekazywano w ich rodzinie od samego Solona. W najlepszym możliwym dla tej hipotezy wypadku możemy powiedzieć, że Solon udał się do Egiptu w sześćsetnym roku przed naszą erą, a tam musiałby spisać słowo w słowo całą legendę o Atlantydzie wraz z komentarzami tego kapłana. Załóżmy, że to rzeczywiście miało miejsce, chociaż nie ma na to żadnego dowodu. Czy to ratuje nam trochę sytuację? W pewnym zakresie tak, bo jeżeli uznamy, że takie były prawdziwe wydarzenia, to w- możemy zrozumieć, dlaczego opowieść o takim poziomie szczegółowości trafiła do Platona. Załóżmy, że po prostu otrzymał od matki ręczne notatki Solona, które idealnie w stu procentach odpowiadały treści historii z egipskiej świątyni. To jednak ratuje hipotezy tylko częściowo, bo w żaden sposób nie tłumaczy tego, jak opowieść znalazła się na, na murach świątyni w Sais i nie tłumaczy nam okresu dziewięciu tysięcy lat pomiędzy wycieczką Solona do Egiptu, a wydarzeniami z Atlantydy. Czy historia ta mogła być przekazywana również pisemnie? Załóżmy, że tak było. Rzecz w tym, że pismo pojawia się w historii ludzkości dopiero w czwartym tysiącleciu przed naszą erą. Pierwsze ślady pisma odkrywamy w Mezopotamii około roku trzy tysiące pięćsetnego przed naszą erą. W Egipcie dzieje się to trochę później, około trzytysięcznego przed naszą erą. To jednak nie wszystko, dlatego że pierwszy rodzaj pisma to tak naprawdę pismo piktograficzne, które nie jest w stanie doskonale oddać treści wypowiedzi, a właściwie raczej przekazuje ideę, pewien sens, dlatego że znaki odwzorowują raczej przedmioty, raczej ogólne idee niż konkretne słowa. Czyli na przykład jeżeli jest narysowana głowa, to chodzi o głowę człowieka, jeżeli sylwetka człowieka, to słowo oznacza człowiek, a jeżeli na przykład okrąg, to prawdopodobnie chodzi o tarczę słoneczną. Z tego trudno jest sporządzić tekst o dużym poziomie szczegółowości. Jeśli chcecie sobie porównać, jak odczytywano pismo piktograficzne, to możecie zwrócić uwagę na dzisiejsze piktogramy, jak na przykład zakaz palenia, wyjście ewakuacyjne, czy inne bardzo proste znaki, które przekazują pewną ideę bez słów. Natomiast trudno jest spodziewać się, aby w taki obrazkowy sposób przekazać szczegółową, długą historię dotyczącą miasta, jego organizacji politycznej, wojskowej, gospodarczej i w ogóle historii. Załóżmy jednak nawet, że już na początku pisma była to pierwsza spisana historia. To i tak pozostawia nam od trzy tysiące pięćset lat przed naszą erą do dziewięć tysięcy sześćset przed naszą erą ponad sześć tysięcy lat ustnego przekazu.
Tutaj chyba nie muszę tłumaczyć, że jest to absolutnie niemożliwe, żeby przekaz o tym poziomie szczegółowości przetrwał w ustnych tradycjach przez sześć tysięcy lat. Nie ma nawet żadnego dowodu i chyba byłoby to naprawdę absurdalnym założeniem, że przez sześć tysięcy lat ludzie posługiwali się dokładnie tym samym językiem, nie mówiąc już o tym, że przekazywaliby tą samą historię. Krótko mówiąc, zakładanie, że historia o Atlantydzie przed, od dziewięć tysięcy sześćsetnego roku przed naszą erą, nawet do początków pisma trzy tysiące pięćset lat przed naszą erą przetrwała, jest absolutnie absurdalne i chyba widzicie doskonale, że nie ma żadnych racjonalnych podstaw, żeby przyjmować, że jest to prawda. No dobrze, ale czy możemy założyć, że historia o Atlantydzie została spisana w jakimś nieznanym dotąd języku, który następnie przekuł się w język egipski czy język grecki i w ten sposób historia o Atlantydzie mogła się zachować w przekazach nowego języka? Cóż, oczywiście nie ma na to żadnych dowodów, ale nie wydaje się to też racjonalne. Raz, że trudno jest zakładać, że przez te sześć tysięcy lat funkcjonował ten sam jeden język. Po drugie, nawet gdyby ocaleni z Atlantydy umieli odczytać pismo, musielibyśmy założyć, że przez sześć tysięcy lat umiejętność czytania tego zagadkowego, tajemniczego pisma została przechowana nawet w wąskim kręgu ludzi. Jest to skrajnie nieprawdopodobne. Wiemy również, że zarówno pismo klinowe, jak i pismo hieroglificzne egipskie nie są jakimś etapem rozwoju wcześniejszego pisma, tylko ewoluują od samego początku, od prostych piktogramów do coraz trudniejszych form, aż osiągają rzeczywiście kompletne pismo fonetyczne, w którym znaki odpowiadają już dźwiękom i dopiero wtedy tak naprawdę pismo jest funkcjonalne na tyle, aby zachować długą, szczegółową historię w niezmienionym kształcie. Gdyby rzeczywiście istniało jakieś wcześniejsze pismo, widzielibyśmy to na etapie rozwoju. Jeśli jednak istniało, a zostało utracone, to mamy wyraźny znak, że zarówno egipskie hieroglify, jak i mezopotamskie pismo klinowe zaczynało od początku. A jeśli tak, to trzeba założyć, że również historia o Atlantydzie zaginęłaby wraz z tamtym pismem. Jak sami widzicie, fakt, że historia jest tak szczegółowa i przetrwała tak długo, wcale nie dodaje jej wiarygodności, ale wręcz przeciwnie. Zakładanie, że historia o tym poziomie szczegółowości przetrwała przez tyle zmian językowych, przejścia z przekazów ustnych na pisemne, następnie rozwój języka, jego ewolucję, aż trafia przez kolejne języki do kolejnych kręgów kulturowych, by zostać ostatecznie zapisana w popularnej formie w języku greckim, jest naprawdę skrajnie nieprawdopodobne.
Tu jednak oczywiście powstają inne pytania. Czy Platon zmyślił całą historię, czy być może oparł się na istniejącej gdzieś legendzie lub opowieści? Część autorów stawiających hipotezy, że historia o Atlantydzie jest prawdziwa, dostrzega ten bardzo duży problem logiczny, o którym wspomniałem wcześniej, dlatego też modyfikują w pewnym zakresie swoje podejście do samej opowieści Platona. Otóż część z nich nie bierze dosłownie opowieści Platona, ale wskazuje, że niektóre z jej elementów mogły zostać zmienione. I najczęściej chodzi im albo o czas, czyli no wiadomo, że Platon umieścił to teoretycznie dziewięć tysięcy lat przed naszą erą, ale być może chodziło o jakiś inny zakres czasowy. Niektórzy zaś mówią, że no, co prawda było to te dziewięć tysięcy lat temu, ale ten opis miasta jest już mało prawdopodobny, bo nie przetrwałby tak długo, więc prawdopodobnie tą część historii Platon zmyślił, a miasto mogło wyglądać zupełnie inaczej. A część wskazuje, że no, co prawda ta historia rzeczywiście mogła dotyczyć miasta, które istniało gdzieś dziesięć tysięcy lat przed naszą erą, ale być może lokalizacja, którą wskazuje Platon, jest, jest błędna, chodziło mu o coś innego, albo sam nie wiedział, gdzie to jest, dlatego po prostu ją wymyślił. W ten sposób poddaje się w wątpliwość, albo raczej zezwala się na modyfikację trzech głównych elementów opowieści, czyli momentu w czasie, kiedy miały nastąpić te wydarzenia, miejsca, gdzie miało to nastąpić i właściwie opisu miejsca, którego miało to dotyczyć. Jeśli pozwolimy, aby te trzy elementy historii interpretować inaczej niż je zapisał Platon, to właściwie możemy podstawić pod to dowolną cywilizację, która istniała przed Platonem. I dokładnie tak się dzieje, ponieważ jak sobie zobaczycie proponowane lokalizacje Atlantydy, znajdziecie tam cały szeroki wachlarz różnych obiektów i cywilizacji. Poczynając od kultury mykeńskiej, minojskiej, wyspę Santoryn, Kretę, Maltę, wybrzeża Japonii, Amerykę Północną, Antarktydę czy popularną ostatnio strukturę Richat na Saharze. Wszystko to może być podstawione pod historię Atlantydy, jeżeli po prostu zgodzimy się z tym, że niektóre jej elementy możemy sobie wyrzucić z opowieści Platona albo uznać, że a, to to na pewno było zmyślone, ale te wszystkie inne, które akurat pasują do naszej hipotezy, na pewno są prawdziwe i dlatego możemy ogłosić, że to właśnie tutaj znalazła się Atlantyda. Oczywiście nie ma żadnego dowodu na istnienie Atlantydy archeologicznego. W żadnym z miejsc wskazanych przez zwolenników hipotezy o istnieniu Atlantydy nie odnaleziono żadnej Atlantydy ani żadnego miejsca, które mogłoby ją przypominać, które odpowiadałoby całości opisu platońskiego, a zatem możemy uznać, że skoro Platoński opis nie prowadzi nas do Atlantydy, to jeżeli doprowadzi nas do jakiegoś miejsca, to czy możemy dalej mówić, że jest to Atlantyda, czy może po prostu jest to inna cywilizacja, o której albo Platon wiedział i posiłkował się legendą o niej, żeby stworzyć swój fantastyczny obraz Atlantydy, albo zupełnym przypadkiem z powodu tego, że bardzo obniżyliśmy poprzeczkę, po prostu część cech tej odnalezionej cywilizacji czy miejsca akurat pasuje do opisu Atlantydy z dzieł Platona. Część autorów, takich jak na przykład Graham Hancock, nie odwołują się wprost do historii Atlantydy, do cech, które podaje Platon w swoim opisie, ale szerzej do zaginionej cywilizacji, która miała mieć ogólnoświatowy zasięg i rozkwitać w okresie ostatniej epoki lodowcowej, a właściwie w takim okresie młodszego Dryasu. Na skutek gwałtownych zmian klimatycznych ta cywilizacja miałaby zniknąć z powierzchni Ziemi właśnie te około dziesięć jedenaście tysięcy lat przed naszą erą i zdaniem Grahama Hancocka opowieść o Atlantydzie umieszczona w dialogach Platona jest właśnie echem tej historii o tej zaginionej cywilizacji. Tu jednak muszę od razu powiedzieć, że nie ma żadnych dowodów na istnienie takiej cywilizacji, a wręcz przeciwnie, mamy wiele powodów, by sądzić, że taka cywilizacja nigdy nie istniała. Nie będę tych dowodów teraz omawiał, bo zrobiłem już o tym dwa filmy, do których linki znajdziecie w opisie tego odcinka. Serdecznie zapraszam. Tam również znajdziecie pogłębioną dyskusję o argumentach przedstawianych przez zwolenników takiej hipotezy. Jak sami widzicie, po analizie opowieści o Atlantydzie, którą Platon zawiera w swoich dialogach Timajos i Kritias, okazuje się, że założenie, iż jest to hi- prawdziwa historia, jest skrajnie nieprawdopodobne. Ale nie tylko z powodów, o których tutaj mówiliśmy. Dodatkowo można przywołać tutaj argumenty posiłkowe, które wzmacniają nasze przekonanie o tym, że historia jest fikcyjna. Po pierwsze, już sama forma, jaką jest dialog, wskazuje, że nie jest to dzieło o walorach historycznych. Dialogi były wykorzystywane do tego, żeby przeprowadzić pewną dyskusję pomiędzy różnymi poglądami filozoficznymi czy też politycznymi. I taki był cel tworzenia narracji. Była to w pewnym sensie fikcja literacka, która pozwalała na bardziej atrakcyjne przedstawienie różnych poglądów. Niektórzy autorzy stawiają tezę, no to jak to, to teraz będziemy uznawać, że Platon kłamał? Ale jest to założenie szalenie absurdalne. Grecy w tamtych czasach byli wysoko rozwiniętą cywilizacją. Platon był w tamtym czasie przedstawicielem greckiej elity intelektualnej i pisał teksty również dla podobnych sobie ludzi, którzy doskonale zdawali sobie sprawę z konwencji literackiej dzieła, jakim jest dialog filozoficzny. To tak samo jakbyśmy dzisiaj szli na film fabularny i zastanawiali się, hej, czy te wydarzenia rzeczywiście miały miejsce w takim kształcie, jak tu jest przedstawione.
No, nikt nie zadaje tego pytania, bo idąc do kina wiemy, że jest to w pewnym sensie fikcja, nawet jeśli opowiada o prawdziwych wydarzeniach. Podobnie było w czasach starożytnych Greków. Kwestia druga to oczywista ahistoryczność relacji Platona. Kiedy pisze on o organizacji wojskowej Atlantydy, która miała rzekomo mieć miejsce dziesięć tysięcy lat przed naszą erą, to w rzeczywistości wojsko, jakie opisuje, czyli procarze, łucznicy, wojownicy na rydwanach, odpowiada armii, którą zna ze swoich czasów. Co więcej, Platon wskazuje w swojej historii, że Atlantyda miała przegrać wojnę z Atenami i z Egiptem. Problem polega na tym, że historia Aten i historia Egiptu są całkiem nieźle znane i nie sięgają tak daleko wstecz. Egipt faraonów powstał około trzy tysiące sto lat przed naszą erą. Co prawda wcześniej były tam pewne kultury, a nawet królestwa, ale nie były one na tyle rozwinięte, żeby prowadzić jakieś zamorskie wojny. W przypadku Aten osadnictwo w okolicach Akropolu em, pojawia się już w czasach neolitycznych, ale są to dosyć proste osady. Pierwsza dosyć duża warownia ogrodzona murem powstaje tam dopiero w połowie drugiego tysiąclecia i tak naprawdę to już dobre osiem tysięcy lat po upadku Atlantydy. Trudno założyć, żeby wcześniej istniało cokolwiek w okolicach Aten, co mogłoby prowadzić wojny z obcymi mocarstwami. W mojej opinii duże znaczenie ma także sposób, w jaki kończy się historia o Atlantydzie. Zwróćmy uwagę, jak Platon zamyka ten wątek. Otóż Atlantyda w ciągu jednego dnia zostaje zniszczona i Platon wskazuje wprost. Atlantyda znajduje się poza słupami Heraklesa, czyli za cieśniną gibraltarską. W czasach starożytnych Greków wszystko, co było za słupami Heraklesa, było już właściwie za krańcem świata. Co więcej, Platon mówi wprost, że nikt nie przetrwał, ludzie wymarli i nie ma o tym żadnych historii. A jeśli chodzi o samą lokalizację, mówi, że w tym momencie ta część wody jest już niedostępna dla statków. Krótko mówiąc, Platon mówi, nie ma sensu szukać Atlantydy, bo ona jest na końcu świata, a nawet gdybyście tam dopłynęli, to nic tam nie znajdziecie i nikogo się nie spytacie. Krótko mówiąc, nie szukajcie jej, bo nie o tym jest historia. Podsumowując nasze dzisiejsze rozważania, myślę, że nie będzie nadużyciem stwierdzenie, że opis platońskiej Atlantydy to dzieło fikcji, użyte przez Platona do tego, żeby opisać swoje poglądy filozoficzne i polityczne w dziele, które właśnie miało to na celu, czyli przedstawienie dyskusji pomiędzy konkurującymi ze, sobie, ze sobą poglądami. Nie ma zatem większego sensu szukanie Atlantydy jako miejsca, bez względu na to, jak bardzo jakieś konkretne miejsce, które jest przedmiotem naszej hipotezy, pokrywałoby się z platońskim opisem. Samo założenie, że platoński opis zawiera prawdziwą relację z wydarzeń, które miały miejsce dziewięć tysięcy lat wcześniej, jest tak skrajnie nieprawdopodobny, że dyskwalifikuje tą tezę. Nie ma jednak żadnych przeszkód, aby poszukiwać nadal miejsca, które mogłoby być inspiracją dla Platona do stworzenia opisu Atlantydy.
Ale to już zupełnie inna historia na zupełnie inny kanał. Dzięki za wysłuchanie tego materiału do końca. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania albo jakieś swoje własne hipotezy, gdzie mogłaby być Atlantyda, albo chcecie wejść w polemikę z tym, co tutaj przedstawiłem, zapraszam Was do sekcji komentarzy. Staram się na bieżąco odpisywać na wszystkie komentarze, a jeżeli okaże się, że będą one wymagały jakiejś dłuższej formy, to po prostu nagram kolejny filmik. Jeśli Wam się podobało, zachęcam również do polajkowania i podzielenia się tym materiałem z innymi, a także do zapoznania się z moimi innymi filmami. Dzięki serdeczne. Do zobaczenia i do usłyszenia następnym razem. Cześć!